Polska nie ma innego nośnika energii niż węgiel. Węgiel kamienny, ale również węgiel brunatny. Są tutaj nasi koledzy z kopalni węgla brunatnego Bełchatów. To jest drugi nośnik energii, który posiadamy w kraju. Przywitajmy ich. Witamy was. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Mamy więc tylko węgiel kamienny lub brunatny. I od tego węgla kamiennego lub brunatnego zależy nie tylko los górnictwa, nie tylko los Śląska, ale również los całego kraju. Powiem więcej, Europa też nie jest zbyt bogata w nośniki energii. I jeśli mówi się o bezpieczeństwie energetycznym Europy, to powinno w domyśle mieć się na myśli przede wszystkim to bogactwo, które jest w Polsce, czyli węgiel kamienny i węgiel brunatny. I nie wolno nam tego bogactwa zniszczyć, dlatego że jeżeli ktoś mówi o tym, że chcemy się uniezależniać od rosyjskiego gazu tylko po to, żeby uzależniać się od innych dostawców, amerykańskich łupków czy arabskiej ropy, to znaczy, że nie mówi mądrze. Skoro mamy własne źródła energii, węgiel kamienny i węgiel brunatny. I kiedy pytają nas dzisiaj tutaj, po co tutaj przyjechaliśmy, po co? To mówimy o wielu sprawach, ale powinniśmy powiedzieć także o jeszcze jednym. My dzisiaj tutaj przyjechaliśmy walczyć nie tylko o własne sprawy, nie tylko o Śląsk, o nasze kopalnie i o górnictwo. My tutaj przyjechaliśmy dzisiaj walczyć o to, żeby w gniazdkach był prąd w Łodzi, Szczecinie, Białymstoku, Bydgoszczy, Podkarpaciu i innych miejscach tego kraju. My dzisiaj tutaj walczymy w imieniu całego polskiego społeczeństwa po to, żebyście wy bezpiecznie mogli żyć w swoich domach, nie martwiąc się o to, że zabraknie wam prądu lub ciepłej wody. I tak prosimy przedstawiać nasz protest. Ja się bardzo cieszę z tego, co powiedział Dominik podczas swojej wypowiedzi. Dlaczego? Dlatego, że mało kto zdaje sobie sprawę z tego, że nikt do naszego wynagrodzenia nie dokłada ani złotówki. Wszystko, co mamy, wypracowujemy sami. Sami. Że my oprócz tego rocznie oddajemy 8 miliardów złotych do budżetu państwa. Że to z nas żyją inni i my nie mamy nic przeciwko temu.
Że dzięki górnikom i śląskim kopalniom żyje wiele śląskich gmin i miast, gdzie podatki z tych kopalń idą na to, żeby te miasta mogły funkcjonować. I dwa słowa komentarza do tych mądrali, którzy powiedzieli, że oni nie godzą się na to, żeby do kopalni Kazimierz Juliusz zwykły podatnik dopłacał 100 milionów złotych. Powiem wam tak, ja też się na to nie godzę. Ja też się na to nie godzę. Tylko że te 100 milionów złotych do tej kopalni będzie musiało być dopłacone nie dlatego, że ci górnicy nie umieli fedrować, bo oni wydobywają jeden z najlepszych węgli w Polsce, który sprzedają na pniu, tylko dlatego, że tam złodzieje ukradli 100 milionów złotych. Więc jeżeli kogoś chcecie oskarżać, to tych złodziei, którzy te 100 milionów złotych ukradli, a nie ludzi z Kazimierza Juliusza. Co jest? Co jest? Jakaś łajza wyjdzie do telewizji i powie, że górnicy znowu wyciągają łapę, bo 100 milionów dają na kopalnię Kazimierz Juliusz? To ci górnicy te 100 milionów ukradli? Nie wiecie, kto je ukradł? Po nazwiskach. Prezes Wiśniewski, który tą kopalnią rządził, i ten, który go nadzorował. Prezes Łój. A kto to jest Łój? Zapytajcie kolegów z PSL-u. To oni ukradli 100 milionów złotych i ja przychylam się do głosu wszystkich tych, którzy dzisiaj wrzeszczą, nie wolno, te 100 milionów złotych musi wrócić. No nie ma sprawy. Do pierdla z nimi, majątki na skarb państwa i wróci. Jak szukamy tych 100 milionów złotych. A za tego, który będzie pomagał w tym szukaniu, proponuję kolegów z PSL-u, bo Łój to zdaje się wasz człowiek, tak?
I druga rzecz. Po tej wielkiej wygranej, jaką był Kazimierz Juliusz, odezwał się jakiś człowiek z Nowej Soli, który powiedział, że on się nie zgadza na to, żeby ci ludzie dostali swoją szansę. Ja powiem tak, nie rozumiem takiego sposobu myślenia, który kieruje się taką oto ideą, że wszyscy mamy równo zdychać. Temu panu z Nowej Soli powiem w ten sposób. Jak ktoś umie bić się o swoje, to nie wolno się dziwić, że to swoje wywalczy. My jesteśmy w stanie pomagać każdemu, każdemu, kto chce walczyć o swoje. I ludzie, którzy mają dobre intencje, powinni pokazywać przykład Kazimierza Juliusza jako przykład tego, jak trzeba walczyć o swoje. Dlatego, że z faktu, że gdzieś zniszczą jeszcze ileś tysięcy miejsc pracy, że gdzieś komuś odbiorą wynagrodzenie, nikomu się nie polepszy. Dlatego, że z faktu, że zniknie ta kopalnia w Sosnowcu, tym ludziom w Nowej Soli żyć się lepiej nie będzie. A gdzież pan był, jak tamte zakłady likwidowano? A czemu wtedy do tych ludzi pan nie wyszedł i nie powiedział, żeby walczyć o swoje? To co? Mamy uszy po sobie położyć i równo zdychać? Nie, nie będziemy. Będziemy za to dawać przykład ludzi takich, którzy potrafią walczyć o swoje. Dlatego, że gdyby nie to, co się dzieje na Śląsku, gdyby nie obrona naszych kopalń, której dokonaliśmy przez ostatnie lata, to dzisiaj nie byłoby tego, co jest na Śląsku. Że ludzie mają pracę, zarabiają, nie najgorzej, co kuje w oczy innych, głównie liberałów, i mają swoje kopalnie, których chcą bronić. I nikt nas nie namówi do tego, żebyśmy z tego zrezygnowali. Dlatego, że doskonale wiemy o tym, że my u nikogo o nic nie musimy prosić. My od nikogo nie potrzebujemy żadnej łaski. My potrafimy zapracować na siebie i wypracować tyle, żeby się dzielić jeszcze z innymi słabszymi. Szczęść Boże!
Koleżanki i koledzy, górnicy.